Bardzo miło mi powitać Państwa i naszego gościa, Ryszard Gąsierkiewicz, coach, terapeuta, trener neurolingwistycznego programowania. Spotykamy się jak zwykle w programie Nie trać głowy. Dzień dobry, Ryszardzie.
Dzień dobry.
Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o karach w przedsiębiorstwie. Ja doczytałam, że w 2011 roku w majestacie prawa zniesiono jakiekolwiek kary cielesne.
Doświadczył tego każdy menedżer, który kierował zespołem i który w wyobraźni, im bardziej łagodny, im bardziej spolegliwy, tym bardziej w wyobraźni widział batug świszczący nad plecami swojego zespołu. W psychoterapii mówi się, że nie ma tak krwawych snów, jak sny tych, którzy są dobrymi, spokojnymi, spolegliwymi ludźmi. Więc im bardziej miły i do rany przyłóż menedżer, tym o większe, dramatyczne, przeżywane, że tak się wyrażę, w głowie sny o karach można go posądzić.
Jednym słowem, nie biją swoim kosztem.
Tak, nie biją swoim kosztem. Przy czym to bicie można bardzo różnie interpretować. Być może przymus fizyczny nie jest wcale najdotkliwszą z kar. Być może metody wyrafinowane, a czy dopuszczone w obrocie społecznym są dużo bardziej szkodliwe i dużo bardziej raniące niż takie przyłożenie linijką po łapach. Ostracyzm, odrzucenie, to wszystko może być dużo trudniejsze. W związku z tym tak naprawdę, chociaż kary zniknęły z kodeksu zachowań właściwych tym, którzy wcześniej używali linijki, to nie zostały zabronione żadne inne formy przymusu. A te formy mogą przybrać naprawdę dramatyczny charakter w zależności od stopnia psychopatyczności i stopnia determinacji tego, kto te kary stosuje. Te kary mogą być stosowane i są stosowane na przykład poprzez szczegółowe przestrzeganie przepisów, poprzez niedostrzeganie czynnika ludzkiego. Uważam, że to bardzo dotkliwa kara. Słuchaj, ja jestem do rany przyłóż, ja jestem taki łagodny, chcę dla ciebie wszystko zrobić, ale wiesz, spóźniłeś się o 2 godziny ze złożeniem wniosku. Nie mogę tego wziąć pod uwagę. Muszę być w porządku. Wiesz co, przypomina mi się tutaj taki film, który widziałem niedawno. Dotyczył on prywatnego detektywa, który szukał osób zaginionych. Intryga zupełnie abstrakcyjna. Jeden z policjantów, który miał iść na emeryturę i który się zajmował osobami zaginionymi, dostrzegł możliwość zdobycia dla siebie dziecka.
W sposób oczywiście z prawem niezgodny, poprzez aranżację porwania u osoby z marginesu społecznego. Ten policjant stracił dziecko wcześniej, zostało zamordowane przez jakiegoś psychopatę i niósł ten ciężar przez wiele następnych lat służby, jednocześnie zajmując się odszukiwaniem takich dzieci i reakcją w takich trudnych, kryzysowych sytuacjach. I oto nagle zginęło dziecko w rodzinie, kolokwialnie rzecz ujmując, uznawanej za patologiczną. Zaginęło dziecko osoby, która była narkomanką, dziecko porzucała na łasce losu, oddawała swoim znajomym, żeby się nim opiekowali. Kiedy ona szła w tak zwany cuk i to dziecko nagle zniknęło. Śledztwo prowadził ktoś, właśnie ten policjant o nieskazitelnych zasadach, twardy, dramatyczny, dynamiczny i nie mógł tego dziecka znaleźć. Opinia publiczna jednak współczuła matce, ponieważ znalazła się reporterka, która rozdmuchała sytuację, zgromadzono odpowiednie fundusze i najęto prywatnego detektywa. I ten prywatny detektyw był cholernie skuteczny. Był jednocześnie młody i pełen zasad i on to dziecko znalazł. Właśnie u tego policjanta.
Który prowadził śledztwo.
Tak, który prowadził śledztwo. I to dziecko u tego policjanta było cholernie szczęśliwe. Znalazło w końcu dom, nie było samo, bawiło się. Prywatny detektyw pracował ze swoją partnerką. I ta partnerka, patrząc na to, co się dzieje i znając tą rodzinę, mówi: słuchaj, opamiętaj się. Jeżeli to zgłosisz, to to dziecko straci jedyny dom, na jaki ma szansę. Ale on powiedział, że jest pełen zasad i on tak nie może zrobić. I zgłosił to oczywiście. Policjanta wsadzili do kryminału, dziecko odebrano, dano matce biologicznej i już następnego dnia matka biologiczna, popijając alkohol, przygotowywała się do imprezy, a dziecko siedziało na kanapie, samotne i gapiło się w telewizor. I film kończy się takim oto akcentem, że żeby sprawdzić, co się dzieje, ten prywatny detektyw przychodzi do tej rodziny, którą szczęśliwie uratował, a ta matka mówi: o, cudownie, że jesteś, wiesz, właśnie wychodzę, zaopiekuj się moim dzieckiem. I on zostaje z tym dzieckiem na kanapie. To prowadzi nas do wniosku, że wybory dotyczące przymusów, kar, zasad, tego co nazywamy etyką, wcale nie są takie jednoznaczne. Skąd bierze się fakt, że osoba w tym słynnym kalifornijskim, nigdy już niepowtarzanym eksperymencie o więźniach i strażnikach więziennych, którzy rekrutowani byli z tej samej grupy studenckiej. Cóż bierze, leży u podstaw działań osoby, która deklaruje się jako totalny pacyfista, a już trzeciego dnia, grając rolę dozorcy więziennego czy strażnika więziennego, za pomocą rury gumowej siłą karmi Swojego kolegę ze studiów grającego rolę więźnia, bo ten odmówił spożywania posiłku w wyznaczonej dla niego porze. Nasz system wewnętrzny jest, wydaje się, bardzo labilny i nie jest to takie proste, jak w poradnikach dla krystalicznych i jasno skonstruowanych mężczyzn i kobiet.
W poradniku, który ty byś napisał, jakby brzmiała konkluzja tego wywodu?
Że wszystko zależy od sytuacji. Miałem przyjaciela, który był pierwszym w Polsce mistrzem Zen. W tym celu pojechał na 2 lata do klasztoru w Korei i tam poddał się wszystkim reżimom. Był razem z Amerykaninem, który trafił do szpitala. Jego mistrzem był jeden z filarów Zen w Korei i na świecie, który przerwał monolog Amerykanina wyrażany nie w czasie, potężnym uderzeniem tego Amerykanina pałką w głowę. Amerykanin padł jak ścięty, odwieźli go do szpitala, to był uczeń tego mistrza. Uczniowie następnego dnia, zbulwersowani tą sprawą, mówią mistrzowi: mistrzu, on już nareszcie odzyskał przytomność. A mistrz spojrzał na nich i powiedział: za słabo dostał. Jesteście w klasztorze, który opiera się o dyscyplinę. Sami wybraliście tą drogę. Jeżeli ktoś narusza ten status, zostaje ukarany zgodnie ze zwyczajami klasztoru.
Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Ryszard Gąsierkiewicz, coach, terapeuta, trener neurolingwistycznego programowania. Najłagodniejszy człowiek, zapewniam Państwa, jakiego znam. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.